Nitrozyniak pożyczył pięćdziesiąt złotych na chipsy, jak się jakiejś dziewczynie oświadczysz tą puszką Coca-Coli, to dam ci pięćset złotych.
O! Ty, nitro. To jest od nitra, za pięć dych przelał. Jak się oświadczysz... Kurwa, daj mi to, ja to robię.
Ja też to mogę zrobić.
Bo ja już mam otwartą.
No dobra, ale to był do ciebie, to ty to zrób.
Do mnie, ale czekaj, daj mi jakąś... A co ja mam, kurwa,
Ale klęknij, jak nie klęknie, to mu
No masz, kurwa, no
sklęknąć?
nie wyślę.
masz.
No klęknąć masz.
Dawaj. Tu. No dawaj.
Poczekaj, nie, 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 nie ją.
No dawaj, bo to będzie na TikToku hit, dawaj.
Cześć.
No dawaj, Franek, ja już bym zrobił to trzy razy.
Jak... Kurwa, poczekaj. Dobra, czekaj, czekaj. <laughs> Jezus Marek mnie cringe'uje.
Stary, ja już chciałem klękać, kurwa, rozumiesz?
Przepraszam.
Musisz to, to musi być akcja.
Musi być akcja.
Ja już biorę, tylko wybio wybiorę jakąś, z którą będę w stanie pójść na randkę ewe ewentualnie później.
Sekunda, w TikToku. Dawaj, teraz. Robisz to.
Zrobi, nie zrobi, zrobi, nie zrobi.
Masz nieprzyzwoicie ładne oczy.
Dziękuję.
Mam pytanie. Wyjdziesz za mnie?
To może później, dobra? Musisz mieć jednak e, pierścionek.
A kole mam. Ej, sorry. <laughs> Sorry, proszę. Ej, proszę. Ej, ej. Ola, Ola masz na imię? No weź się zatrzymaj na chwilę.
Ale muszę iść na pociąg.
No ja też. Idziemy w tym samym kierunku. <laughs> Ale zatrzymaj się na sekundę.
Ja nie mogę, stary.
Mam pytanie. Czy za wyjdziesz za mnie? No kurwa. Proszę, weź tą kolę ode mnie. Czekaj się.
Ja pierdolę.
Człowieku. To tak nie może wyglądać.
Ale zrobiłeś to, zaliczone.
<laughs> Nie no, mrozi w chuj.
Przepraszam. Pierwszy raz widzę tak ładną brunetkę.
<laughs> Jaki cringe.
No jest chuj, jest, jest przykro tutaj.
Dobra. Kurwa, poczekaj. Ej, ten nocny market jest zamknięty.
Ale on pier...
Zaraz, poczekaj, zaraz to ogarnę. Komuś ten głośnik przyczepić, gdzie on się... To... Poczekaj, bo tu nie... O, jest, idzie. Tylko otwartą kolę mam, kurwa, to jest największy problem.
Dawaj tam.
Czyja to kola tu stoi? Moja?
Nie no. Nie mój typ. Kurwa, jakbyśmy byli w centrum, by było łatwiej. Teraz mam problem.